Bardzo dobrze się składa, że to słowo kieruję do Was, moi drodzy, na początek Adwentu, który się rozpoczął w niedzielę 1 grudnia, dlatego że coś w liturgii Kościoła się kończy, kończy się rok liturgiczny, zaczyna się nowy początek, to jest pierwsza niedziela Adwentu i czas przygotowania na przyjście Chrystusa. Napisałem na ten temat o diecezji krótkie słowo, które będzie czytane w Niepokalane Poczęcie, ale chciałbym na kanwie tego powiedzieć o tym drugim nowym początku, przed którym stoimy jako Kościół Warszawski. Mianowicie 14 grudnia będzie ingres nowego arcybiskupa Adriana do Archikatedry Warszawskiej. To zawsze jest koniec pewnego etapu, w tym wypadku prawie 18-letniego etapu mojego bycia w diecezji warszawskiej, ale nie ten koniec jest najważniejszy, tylko początek, który się rozpoczyna wraz z przyjściem nowego arcybiskupa i dlatego jesteśmy pełni najlepszych myśli i życzeń, które kierujemy do arcybiskupa Adriana, żeby w tej nowej archidiecezji, do której przychodzi z Katowic, odnalazł swoje miejsce, swoje szczegółowe powołania na różnych odcinkach życia Kościoła i miasta, bo jest to miasto stołeczne, i żeby jak najlepiej, najwspanialej służył Kościołowi Warszawskiemu na Bóg najbliższe 20 lat, jeżeli tak Pan Bóg będzie chciał. Dlatego najlepsze życzenia dla arcybiskupa, najlepsze życzenia dla archidiecezji, podziękowania, ale także wyrazy przeproszenia za to wszystko, co było niedoskonałe, a mogło być lepsze, a równocześnie gorąca prośba o udział w ingresie w archikatedrze, o modlitwę w swoich parafiach. Nie wszyscy się do archikatedry zmieszczą, ale żeby w tę niedzielę i następne niedzielę modlić się za nowego arcybiskupa, powierzać jego urząd, jego sprawowanie urzędu na najbliższe lata i wszystkim w Kościele Warszawskim i nie tylko warszawskim, ale także nowemu arcybiskupowi życzę wielu wspaniałych tygodni, miesięcy, lat posługi biskupiej dla tej ważnej, stołecznej diecezji, jaką jest Warszawa. Szczęść Boże.